Witajcie kochani! Po moim ostatnim haulu, a zarazem, zarazem pierwszym, otrzymałam od Was bardzo dużo wiadomości, komentarzy, że filmik Wam się podobał i chcecie, żebym do Was więcej mówiła. Zatem w tym filmiku będę przedstawiała Wam moich ulubieńców miesiąca lipca. No, może nie do końca lipca, bo już jest w zasadzie połowa sierpnia, także ten kawałek sierpnia również będę tutaj uwzględniać. No, nie mogłam Wam niestety wcześniej nakręcić filmiku, ponieważ byłam na wakacjach na Mazurach i tak mi się cały wypad przeciągnął, że po prostu no nie miałam, po prostu, nie miałam kiedy. I teraz tak, tych produktów będzie dosyć dużo. Podzieliłam je na dwie części. Pierwsza część będzie bardziej taka hmm, do twarzy, do cery, czyli ogólnie bardziej pielęgnacyjna, a druga część to typowo będą kosmetyki tak zwane kolorowe, czyli przeznaczone do makijażu. Pierwsze moje odkrycie, krem marki Lirene. Tak jak nigdy nie miałam żadnych kosmetyków od doktor Irene Eris, teraz mam aż trzy. Pierwszy krem, o którym Wam chciałam wspomnieć, to jest krem, którego używam na noc. Po jego zakupie okazało się, że również jest przeznaczony na dzień, natomiast ja go używam typowo na noc. Jest to krem odżywczo-regenerujący. Tu Wam przybliżę. Do cery suchej i bardzo suchej. On faktycznie do cery suchej może być bardzo dobry, bo on ym, ma dosyć gęstą strukturę i naprawdę może nawilżyć. Dla mnie jest idealny na noc. Na dzień nie użyłabym go z tego względu, że moja skóra ym, po nim jest taka dosyć tłusta i, i nie wiem dlaczego takie dziwne mrowienie czuję. Tak jakby mi się nawet włoski delikatnie na twarzy stawały dębem, także y, na dzień całkowicie odpada, ale na noc jak najbardziej. No, przepraszam. Jak pachnie. Bardzo delikatnie. Y, przyjemny zapach. Na noc kojąco, także mi jak najbardziej odpowiada. I to jest ten pierwszy produkt od doktor Ireny Eris. Kolejne dwa produkty, również macierzysta, od macierzystej doktor Ireny Eris, natomiast jest to seria Pharmaceris, czyli produkty dostępne tylko w aptekach. I to są produkty do opalania. Kupiłam je w promocji. Pierwszy produkt kupowałam ten i na tym mi najbardziej zależało, czyli na e, krem z filtrem do twarzy, a ten drugi filtr do ciała był za pięćdziesiąt procent, no to oczywiście musiałam skorzystać z tej promocji. E, I to jest e, ogólnie, jest to seria hydrolipidowych, hydrolipidowych produktów. Ten, jak już wspomniałam, to jest balsam do ciała, a to jest krem do twarzy. Produkty hipoalergiczne, bezzapachowe, bardzo mi to odpowiada. Oba bardzo szybko wchłaniają się w skórę i filtr to jest pięćdziesiątka.
Z tego co ja wiem, i to jest kwestia, z którą pewnie będziecie się ze mną sprzeczać, na polskim rynku jest to najwyższy filtr, filtr pięćdziesiąt. Ostatnio po jednym z filmików no, niektóre osoby twierdziły, że są wyższe filtry. Oczywiście są, ale ja nie wiem, czy są dostępne w Polsce. W Polsce, w polskich aptekach, drogeriach spotkałam się tylko z pięćdziesiątką. Tak jak już kiedyś Wam też pisałam, setki kiedyś były tam x lat wcześniej, gdzieś pięć lat temu, ale one podobno zostały wycofane, bo niby ich skuteczność jest na tym samym progu co filtr pięćdziesiąt. Jeśli się mylę, to, to proszę tutaj zaalarmujcie mnie, bo ja nie mogę się opalać, więc filtr setkę bym sobie z chęcią kupiła, a tak to tutaj bazuję tylko na pięćdziesiątkach. I teraz tak, to są, jest bardzo wysoka ochrona, tak jak jest tutaj też napisane. Natomiast to jest niby taki krem, który w zasadzie żadnego dodatkowego efektu nam nie działa, nie powoduje, no przede wszystkim jest kremem ochronnym. Natomiast on moją skórę, cerę lekko matuje. Mi to bardzo odpowiada, bo ja mam cerę tłustą, mieszaną, w zależności jaka partia, partia twarzy. I naprawdę bardzo polecam go, bo no jest fajny, delikatny i sam raz. I ten produkt do ciała też. Myślę, że warto kupić. Ja za ten zestaw dałam niecałe pięćdziesiąt złotych. To jest cena. Mój wcześniejszy filtr, którego już zużyłam, jak stosowałam go bardziej może w okolicach wiosny, czyli maj, początek czerwca. I to jest marka Avène, Avène, napisane Avène i filtr trzydzieści. Kolejne produkty do, do cery. O, kolagen. Tego Wam jeszcze nie pokazywałam. Może część z Was się spotkała. Jest to naturalny żel kolagenowy, naturalna postać kolagenu, znaczy, znaczy nie naturalna postać, tylko to jest ogólnie naturalny kolagen pozyskiwany z, z ryb. Kolagen naturalny to jest polski wyrób i ogólnie są trzy kolageny, ja mam kolagen silver. Pokazuję Wam to nie bez przyczyny, ponieważ teraz latem szczególnie, gdy wychodzą mi jakieś tam nieprzyjemne wypryski, a na twarz nakładam jak najmniejszą ilość podkładów, to po prostu to mi ratuje życie. Z tego względu, gdzie widzę, że jest jakiś pryszczyk, to na przykład coś tam mam na noc, które sobie smaruję tym kolagenem. Najpierw odrobina wody, później kolagen i słuchajcie, rano nie ma po pryszczu śladu. Także y, to jest kolagen, mój ulubieniec na te miesiące. Jeśli chodzi o demakijaż, Biodermę Sensibio H dwa O, tego Wam chyba przedstawiać produktu już nie muszę. Jak widzicie, zużyłam połowę, także u mnie to trochę idzie, zanim zmyję makijaż oczy i to wszystko, to wiadomo, te produkty idą. Butelka ogromna. Problem jest właśnie w momencie, gdy wybieramy się na wakacje, no bo trochę, trochę za ciężko by nam było brać taką wielką butlę pięćset, pięćset mililitrową Wiadomo, są limity kilogramowe, jeśli chodzi o samoloty, także tutaj trzeba uważać. Dlatego też, będąc na wakacjach, musiałam się jakoś podratować. Mój telefon dzwoni, wybaczcie. Musiałam się podratować chusteczkami do demakijażu, zakupionymi w Biedronce. Biedrona, tak tutaj kolokwialnie, jak ją się nazywa. Nowa seria ogólnie kosmetyków z Biedronki, B, BeBeuaty. I ja mam chusteczki do każdego typu cery z pestkami winogron. Takie zielone, zielone są jedne. Bardzo ładnie pachną. Super. Kupiłam je w, w Mikołajkach bądź w Węgorzewie, w którejś z Biedronek na Mazurach, czyli tam, gdzie byłam na wakacjach. I chusteczki naprawdę są rewelacyjne. One dla mnie były w zasadzie uniwersalne, bo wiadomo, demakijaż, demakijaż, ale czasami jak potrzebowałam się odświeżyć, przetrzeć dłonie, to oczywiście też jak najbardziej się to sprawdza. Nie mogę je, lubię je, dlatego Wam je pokazuję jako mój ulubie-, moje, moje ulubieńce, mój ulubieniec. Natomiast on, te chusteczki przy codziennym stosowaniu lekko podrażniają moją skórę. Po prostu mm, szczypie mnie cera, więc codziennie raczej ich już nie używam. Czyli jestem w domu, to powróciłam do mojego płynu micelarnego. I jeśli chodzi jeszcze o pielęgnację, to pokażę Wam jeden produkt. O nim już naprawdę tyle mówiłam w innych filmikach, więc nie będę Wam tego przedstawiać, ale to jest ogólnie, to są rajstopy w sprayu, Airbrush Legs, czyli coś, co mi również po prostu jest dla mnie komfortowym produktem. Jeśli chodzi o lato, spryskam się nimi, mam piękną opaleniznę. Dobra, to była pielęgnacja. Teraz przechodzimy do tej tak zwanej kolorówki, czyli produkty do makijażu, które uwielbiam używać latem. Czyli robią u mnie furorę. E, rozpocznę od podkładu. Podkład z Essence Soft Touch Mousse Makeup. Przeczytam, aby było dokładnie, aby mnie nikt nie, nie musiał poprawiać. Kosmetyki Essence, Essence znacie, no nie będę Wam przedstawiała marki, ale te produkty w musie są, słuchajcie, no naprawdę rewelacyjne. Szczególnie teraz latem, gdy chcemy minimalną ilość produktu użyć. Czyli sam podkład, a pudru już nie mamy, nie mamy potrzeby. To naprawdę polecam ten mus. Ja mam w kolorze w tej chwili, mam zero cztery Matte Ivory. Natomiast cały słoiczek zużyłam już numeru zero jeden. zero jeden to jest chyba Sand albo Sand Beige, coś takiego. I ten kolor mniej do mnie pasuje, ponieważ on lekko w, ma taki różowawe, ma trochę różowego pigmentu. I u mnie on nie wygląda aż tak rewelacyjnie jak ten numer zero jeden. Ale ogólnie sama formuła podkładu w musie, no po prostu rewelacja. Pięknie kryją, dają pudrowe wykończenie, czyli u mnie na lato niczego więcej nie, potrze- nie potrzebuję. <clears throat> Przepraszam, coś mi tutaj staje w gardle. Czyli Essence, ten podkład, u mnie rewelacja. Róż.
Róż od pani Jolanty Wagner. Ten produkt Wam już też pokazywałam w jednym filmiku Professional Makeup. I to jest róż w kolorze Bright Peach. Mój ulubiony kolor na lato. Zresztą widzicie po moich ubraniach. Po pozostałych kosmetykach również zobaczycie. Piękny kolor. Super ożywia cerę. Ożywia, co najważniejsze. No, wspaniały dla mnie kolor, ożywia cerę. Makijaż jest promienny, delikatny i bardzo dziewczęcy. Zapach bardzo przyjemny. I teraz pod ten róż, jak już Wam pokazałam, że mój ulubiony kolor, no to oczywiście mam pozostałe jeszcze kosmetyki. <laughs> Aż cztery pomadki, lakier do paznokci, proszę. Moje ulubieńce. E, więc rozpocznę może od jeszcze odcienia. Tego, ten cień też już używałam. To jest Chanel. Otrzymałam go od, od jednej dziewczyny z wymianki. No piękny kolor. Uwielbiam go na lato, więc Wam go pokazuję. Stanowi zestaw kolorystyczny z moim różem. E, bardzo fajny cień. Czyli również brzoskwinia. Pomadka. Nowa seria marki Maybelline New York. Kolor sto czterdzieści trzy. Nazywa się Pink Fizz. Fizz. No, rewelacyjny kolor. Mam go na ustach. Mój ulubiony na lato. Dodatkowo mam inne jeszcze pomadki w podobnym kolorze. Essence, czyli znowu tania marka. Ko-, numer pięćdziesiąt pięć, Coralize Me. Coś takiego. Bardzo delikatna pomadka, znaczy delikatna pod tym kątem, że ona nie daje, nie jest ciężka na ustach. Wręcz bym powiedziała, że sprawdzi, sprawdzi się jako balsam na usta. Delikatnie z, z drobinkami. Bardzo fajnie pachnie. Naprawdę konsystencja jakby lekko żelowa, czyli na lato idealna, bo na pewno opakowanie się nie obrudzi, czyli nam się też ta pomadka nie powygina w upałach. Kolejne dwa produkty do ust, do warg. Marry Kay. Pewnie powiecie, że są za drogie, ale w te błyszczyki naprawdę warto zainwestować. Kolory są rewelacyjne. Jaka jest różnica między tymi dwoma produktami? To jest błyszczyk, a to jest pomadka. I różnica jest naprawdę zasadnicza, ponieważ to jak posmaruję na ustach, na pomadkę nawet, to po prostu daje delikatno, oczywiście daje kolor, ale to jest bardzo lekki produkt, czyli jego za bardzo się nie czuję, jak błyszczyk. Nie skleja ust, włosy mi też do niego się nie kleją, to jest dla mnie ważne, bo jak widzicie, ja mam dosyć długie włosy, a więc wystarczy jeden podmuch wiatru, to już mi się wszystko klei do ust. Ten błyszczyk bardzo lubię, polecam go Wam. I to jest kolor, bo oczywiście zapomniałam, Melon, Melon Sorbet. A ten kolor to jest pomadka, pomimo myślałam, że będzie się nazywać inaczej, ale no niestety nie, nazywa się Sherbet. To jest pomadka, czyli ona jest oczywiście gęsta.
No pewnie nie będzie widać na moich ustach, bo już mam tyle napaćkane. Ale pięknie kryje, naprawdę pięknie kryje, czyli krycie pomadki, konsystencja błyszczyku. Jest to produkt matowy, bezzapachowy. No, taki ma dosyć specyficzny zapach, ale y, może też to jest sprawką tego, że ten błyszczyk jakby wsiąkał, wchłaniał, znaczy wsiąkał, <laughs> wgłębia się w nasze wargi i delikatnie czuję takie mrowienie, dosłownie jakby powiększał usta. Bardzo, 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 bardzo super pomadka. Polecam Wam na lato, po prostu rewelacja. I tak jak Wam już wspomniałam, oprócz pomadek mam oczywiście lakier do paznokci pod ten sam kolor, czyli widzicie, co mnie ko-, ko-, królują u mnie korale i to jest najnowszy lakier z Virtual Street Fashion Vinylomania, czyli ogólnie lakiery winylowe są bardzo popularne. Popularne z tego względu, że one po pierwsze tak szybko nie odpryskują, a po drugie jak już odpryskują, to raczej tak w całości, to znaczy bardziej są takie pociągliwe, bym powiedziała, no nie wiem jak to określić. E, czyli Vinylomania i to jest numer sto osiem Paso Doble. Hmm, piękna nazwa, Paso Doble sto osiem. Na koniec również mój ulubieniec marki Essence, czyli trzy produkty, trzy, dobrze liczę, trzy produkty z Essence, żel eyeliner. Coś, czego nigdy wcześniej nie używałam. Nie lubiłam żadnych linerów zwykłych, czyli tam w, w kres w pisaczku, w kałamarzu. E, innych żelu też nie miałam, dopóki po prostu nie, nie byłam zmuszona w zasadzie do użycia tego żelu, w, tego linera w żelu. No i słuchajcie, zakochałam się. Po prostu pięknie rysuje kreski. Kreski są przede wszystkim intensywnie czarne. Nie rozmazuje się, czyli bardzo szybko zastyga i nie ma obawy, że jak raz się po prostu pomruga się trochę oczami, że na powiece górnej, powyżej załamania zostają same kreski. Tego nie ma. Bardzo szybko yy, wystyga, że tak się wyrażę. Ja już go trochę używam, a jest użyta minimalna ilość, czyli produkt bardzo, bardzo, bardzo wydajny. Ja ten liner nakładam pędzelkiem do brwi, czyli pędzelek skośny, ale syntetycznym. Z tego względu, że wszelkie pędzelki naturalnego włosia po prostu będą za twarde na ten produkt, i, czyli syntetyczne jak najbardziej się sprawdzą. Syntetyczne, czyli Hakuro H osiemdziesiąt pięć albo Maestro seria sześćset, sześćset sześćdziesiąt. Czarny żel liner. No i mój ostatni faworyt na lato. Czyli coś, o czym wcześniej jeszcze nigdy nie mówiłam, czyli mój ulubiony perfum. Perfum, którego nigdy wcześniej, znaczy nigdy wcześniej, od jak, przez jakieś dwa lata nie mogłam go nigdzie dostać. Myślałam, że są ogólnie wycofane z perfumerii, a jednak gdzieś go wynalazłam. True Star i to jest perfum Tommy Hilfiger, Tommy Hilfiger, nie wiem jak wolicie. Kiedyś ten perfum reklamowała Beyoncé.
Czyli moja idolka, powiedzmy. Zapach po prostu dla mnie przepiękny. Co tu dużo mówić. Bardzo orzeźwiający, a zarazem intensywny. Dla niektórych może za ciężki na lato, ale dla mnie po prostu on jest aż hipnotyzujący. Wspaniały zapach. Jeśli lubicie takie orzeźwiające zapachy, niekoniecznie typowo kwiatowe, ale, ale takie coś, jak mają coś w sobie i chcecie się poczuć jak gwiazdy, to polecam Wam True Star. No, nagadałam się, mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. To byli moi ulubieńcy na pewno miesiąca lipca i, i części teraz sierpnia. Ale jak wiadomo, co po chwilę przybywają u mnie jakieś nowe kosmetyki, więc pewnie za miesiąc coś jeszcze innego się pojawi. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Oczywiście czekam na Wasze komentarze i kciuki, czy Wam się podobało. Dzięki i pozdrawiam.